Ania, za nami sparing z Banikiem Ostrawa 1-0. Może na początku, jak ocenisz właśnie to spotkanie w wykonaniu wodzisławskiej drużyny?
Myślę, że brakowało nas trochę zgrania, byłyśmy bardzo waleczne, myślę, że piłkarsko przeważałyśmy. Dziewczyny z Banika grały bardzo agresywnie, ale myślę, że dałyśmy sobie radę i myślę, że jeszcze trochę zgramy się i będzie naprawdę bardzo dobrze.
Jak trudne warunki właśnie postawiła drużyna z Ostrawy?
No, grały bardzo ostro, sędzina nie pomagała, ale myślę, że dałyśmy sobie radę i myślę, że będzie tylko lepiej.
Właśnie dosyć nerwowa końcówka nam się trochę wdała, no bo jednak te zawodniczki z Ostrawy coraz bardziej naciskały na właśnie waszą bramkę. Jak myślisz, z czego to wynikało?
Na pewno, nie wiem, chciały wyrównać jeszcze, zmienić trochę wynik tego spotkania. Na szczęście nie dały rady nic zrobić i skończyło się 1-0.
Właśnie, ostatecznie 1-0, dobry prognostyk na właśnie najbliższy mecz z Jelną.
Myślę, że tak. Myślę, że z Jelną będzie jeszcze lepiej i będzie jeszcze wyższy wynik.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Zosia, wygrywacie pierwszy sparing z Banikiem Ostrawa, ale chyba jednak ten mecz był dosyć wyrównany.
No, na początku gubiłyśmy się trochę w swojej grze i z graniem ze sobą, ale potem myślę, że z czasem było coraz lepiej.
Właśnie jakie aspekty gry dzisiaj można pozytywnie pochwalić?
No, dziewczyny strasznie się starały i dawały z siebie 100% i myślę, że to pokazało, że jesteśmy naprawdę waleczną drużyną.
Jeśli powiedzieliśmy o tych dobrych aspektach, to właśnie co dzisiaj nie zagrało i wymaga jeszcze poprawy przed tym pierwszym ligowym spotkaniem.
Myślę, że komunikacja ze sobą, jeszcze tak poprawić trochę, ale tak to myślę, że z treningami będzie coraz lepiej.
Więc już na koniec, jak nastawiasz się właśnie na pierwszy mecz ligowy?
No, będzie stres, ale myślę, że to będzie pozytywny taki wstrząs nami i myślę, że będzie bardzo dobrze.
Dziękuję Ci bardzo.
Ja również dziękuję.
Julio, pierwszy sparing, dzisiaj chyba dobra gra w waszym wykonaniu i ten wynik, można powiedzieć, też trochę odzwierciedla, jak dzisiaj zagrałyście.
No, myślę, że grałyśmy dobrze, jednak dało się z tego meczu wyciągnąć trochę więcej. Myślę, że też jest to przez to, że nie grałyśmy za dużo razem na treningach, ale jeszcze mamy tydzień i myślę, że w ten tydzień się to jakoś dobrze ukierunkuje. Wygrałyśmy 1-0.
Właśnie jak trudne warunki postawiła drużyna z Ostrawy.
Myślę, że na początku mogłyśmy trochę bardziej przypresować, ponieważ zawodniczki z Ostrawy zaczęły dość szybko grać piłką. Jednak kiedy akurat zaczęłyśmy presować, to zaczęły się mylić, dużo błędnych podań zaczęły zagrywać. Więc myślę, że poziom był wyrównany, ale mogłyśmy jeszcze strzelić parę bramek.
Właśnie, jeśli mowa o bramkach dzisiaj, twoja jedna bramka i to chyba cieszy właśnie twoja postawa w dzisiejszym meczu.
Jestem zadowolona z tego meczu w mojej postawie. Myślę, że mogłam jednak więcej tutaj strzałów oddać, ale cieszę się, bo to moja pierwsza bramka w tych barwach i jestem z tego zadowolona.
Właśnie jak nastawiasz się na pierwsze ligowe spotkania tych właśnie Centralnej Ligi Juniorek oraz pierwszej ligi?
Na pewno będę bardzo skupiona i zawzięta, żeby pokazać się jak najlepiej w tym pierwszym spotkaniu. Myślę, że jako cały klub mamy dużą szansę, aby bardzo dobrze się w tej lidze pokazać, żeby nawet powalczyć faktycznie o tutaj najwyższe miejsca. W CLJ nie będę <laughs> grała, dlatego nie za bardzo wiem, jak to wygląda.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Może zacznę ten wywiad od tego, że dzisiaj chyba wynik odzwierciedla, jak dzisiaj tak naprawdę grałyście, ten właśnie wynik 4-1 z drużyną Banika Ostrawa.
Tak, bardzo dobrze zagrałyśmy, jestem dumna z całej drużyny.
Jakie dzisiaj aspekty gry, tak można powiedzieć, wyróżnisz? To tak dzisiaj zagrało bardzo dobrze.
Tak, grałyśmy wysoko. Nie traciłyśmy głupich piłek i myślę, że nam się wszystko udało, tak jak miało być.
A właśnie, jeśli mówimy o tych pozytywach, to także te minusy trzeba. Co według Ciebie zostaje jeszcze do poprawy przed tym pierwszym meczem z Wisłą Kraków?
Na pewno myślę nie tracenie tych głupich piłek, powrót do obrony i na pewno jeszcze kilka jakichś, których nie każdy zauważył, a każdy na swojej pozycji powinien poprawić.
A jak właśnie ocenisz drużynę z Ostrawy?
Myślę, że dziewczyny też grały bardzo dobrze, ale dzisiaj okazały się słabsze od nas.
Dziękuję Ci bardzo.
Również dziękuję.
Zuzia, 4-1 z Banikiem Ostrawa. Chyba dzisiaj dobra właśnie gra. Jak ocenisz wydarzenia boiskowe z Ostrawy?
No, grałyśmy bardzo dobrze, dziewczyny pokazały wszystko, co potrafią, ale drużyna z Ostrawy też była dobra.
Chyba jednak dobry występ w Twoim wykonaniu dzisiaj tutaj.
No, było ok, ale ta bramka taka, no źle się ustawiłam i tyle.
No właśnie, jak ocenisz, co nie zagrało właśnie w tym Twoim ustawieniu, że tę bramkę straciłaś?
No, po prostu za blisko słupka stałam i nie udało się obronić.
Jakie widzisz właśnie perspektywy w Centralnej Lidze Juniorek drużyny z Wodzisławia Śląskiego?
Myślę, że możemy dużo osiągnąć w tym sezonie, bo pokazałyśmy naprawdę wysoki poziom i myślę, że nawet zdobędziemy mistrza.
Właśnie, a już tak kończąc powoli, jak według Ciebie zagrała cała linia defensywna?
Było ok, tylko musimy więcej rozmawiać.
Dziękuję Ci bardzo.
<laughs>